W tym roku Mrągowo i Grünberg świętują 20-lecie podpisania umowy partnerskiej. Z tej okazji w miniony weekend w naszym mieście odbyły się uroczystości jubileuszowe. Atrakcji nie brakowało. Oficjalne obchody rozpoczęły się w piątek na placu Jana Pawła II przy Ratuszu Miejskim. Burmistrzowie partnerskich miast i przedstawiciele stowarzyszeń partnerskich ubrani w stroje z epoki powitali gości i zaprosili wszystkich uczestników do wspólnego świętowania. O historyczną oprawę zadbało Mrągowskie Bractwo Rycerskie Rota Zaciężna Strażnicy Sensburg.
Pragniemy oznajmić, iż owy klucz, który został nam przekazany, za symbol igrców oraz zabaw bierzem. Jednocześnie nawołujemy oraz przestrzegamy, jakkolwiek niezadowolenia oraz braku zaangażowania ze strony biorących udział w obchodach nie akceptujemy pod groźbą kar cielesnych.
Es ist sehr schön. Es ist sehr schön, die Streu ist sehr schön, das Wetter ist sehr schön und es macht wieder Spaß, hier in Mrągowo zu sein.
Jest bardzo przyjemnie, bardzo podobają mi się dawne stroje i sam pomysł organizacji obchodów.
Beide Städte sind sehr schön.
Dopisała pogoda, jest u Was jak zwykle bardzo miło i zabawnie. Goście i mieszkańcy Mrągowa zwiedzili wystawy przygotowane przez Mrągowskie Muzeum. Jedną z nich było Partnerstwo na fotografii. Piątkowe obchody zakończył koncert Orkiestr Dętych Mrągowia, Teo Kochschule z Grünberg i klasy Orkiestr Dętych Zespołu Szkół w Łajskach. W sobotę uroczystości rocznicowe odbyły się na placu Unii Europejskiej. Rozpoczęło je odsłonięcie trójwymiarowego malowidła pod tytułem Partnerstwo w trójwymiarze autorstwa Tomasza Sienkiewicza i Marcina Jansa z grupy Paradoks. Na scenie małego amfiteatru burmistrzowie miast, przedstawiciele władz samorządowych, stowarzyszeń partnerskich i zaproszeni goście w swoich przemówieniach podsumowali 20 lat partnerstwa. Dla osób zaangażowanych w tworzenie współpracy Mrągowo-Grünberg oraz organizację obchodów jubileuszu wręczono prezenty. Burmistrz Mrągowa Otolia Siemieniec oraz przewodniczący Rady Miejskiej w Mrągowie Waldemar Cybul nagrodzili statuetkami niezapominajki burmistrza Grünberg Franka Ide i przewodniczącą miast partnerskich Silke Arbeiter-Luffert. Tytuł honorowego obywatela miasta Mrągowa otrzymał Christian Mail. Sobotnie obchody uświetniały występy chóru Kamerton, grupy biesiadnej Mrągowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i zespołu Sukces.
Współpraca Mrągowo-Grünberg zapoczątkowana została 12 października 1992 roku, gdy burmistrzowie miast Siegbert Damaszke i Dariusz Jarosiński podpisali w Grünberg akt partnerski. 6 czerwca 1993 roku podpisy pod ratyfikowanym układem partnerstwa złożono w Mrągowie. Początki współpracy wspominają obecni burmistrzowie Otolia Siemieniec i Frank Ide.
W momencie, kiedy był podpisywany akt współpracy, to wiemy doskonale, że był taki mur, który dzielił Europę Zachodnią od Wschodniej i te kontakty były o tyle bardziej oczekiwane, bo dawały możliwość wyjazdu właśnie na spotkania różne, poznawania nie tylko Niemiec, ale przy okazji w ogóle Europy. Pomimo, że czuliśmy się cały czas Europejczykami, niemniej była to wielka ciekawostka, a najważniejsze w tym wszystkim to jest to, co spotkało naszą młodzież.
Ja, 20 Jahre, das ist ja eine lange Zeit. Es ist sehr schön, dass so lange diese Freundschaft, diese Partnerschaft besteht.
20 lat to dobry okres do podsumowań. Przez te lata odbyło się wiele wymian uczniów i mieszkańców.
Und es ist immer wieder schön, wenn gegenseitig stattfinden und Leute aus Grünberg und wir kommen immer sehr, sehr gerne hier.
Uczyliśmy się od siebie w wielu dziedzinach. Jak dla mnie największą korzyścią tych 20 lat to wypracowanie współpracy na poziomie europejskim.
Ja, ich denke, der Vorteil dabei liegt einfach in der Verbindung. Verbindung innerhalb Europas.
Usunęliśmy dawne bariery i zaczęliśmy razem działać dla wspólnego dobra.
Es werden Grenzen überwunden. Es werden
W ramach partnerstwa organizowane są młodzieżowe wymiany, współpraca przedstawicieli środowisk kulturalnych, twórczych, gospodarczych oraz organizacji pozarządowych.
Co nas łączy, to serce, które otworzyliśmy przed sobą i przybliżamy to, co dzieje się u nas w mieście, wszystkie zmiany, jakie zachodzą naszym partnerom, a oni też nam wskazują drogę, co należało robić, kiedy nie byliśmy jeszcze w Unii Europejskiej.
Takiej orkiestrowej. I das war der erste Konzert aus Orchester der Weise aus Polen. No i rozpoczniemy tą naszą część orkiestrową. Proszę Państwa, trzy orkiestry będą dzisiaj prezentowały swoje utwory.
Dla samego już, jeśli przełożymy to na samorząd czy na konkretnie miasto, poznawaliśmy również wyjeżdżając ich rozwiązania w różnych dziedzinach życia tego społecznego, gminnego i uczyliśmy się i dobrze było, bo tak faktycznie było, że mogliśmy niektóre z tych rozwiązań wdrażać właśnie u nas w mieście, w Mrągowie.
W tegorocznych obchodach oprócz Mrągowian i Grünberczyków brali udział także nasi partnerzy z Limanowej, francuskiego miasta Kondom i rosyjskiego Zielonogradzka.
Мы, к счастью, не первый раз в вашем
Gościmy w tym pięknym mieście nie pierwszy raz, jesteśmy tutaj już po raz kolejny. Dziękujemy pani burmistrz za zaproszenie. Podoba nam się tu bardzo i jesteśmy zadowoleni, że możemy uczestniczyć w uroczystościach. Mamy nadzieję, że Mrągowo i Zielonogradzk też doczekają podobnego jubileuszu.
Organizatorami partnerskiego jubileuszu Mrągowo-Grünberg byli Urząd Miasta Mrągowo, Stowarzyszenie Miast Partnerskich, Centrum Kultury i Turystyki w Mrągowie, Muzeum Warmii i Mazur Oddział w Mrągowie i Mrągowskie Centrum Informacji Turystycznej. Obchody zrealizowano w ramach projektu Inspirujmy się dla Europy przy wsparciu finansowym Komisji Europejskiej w ramach programu Europa dla Obywateli.